A witamy, witamy CryptoPros dzisiaj po niezwykle intensywnym tygodniu. To, co się działo w tym tygodniu, to takich tygodni na rynkach finansowych nie było już dawno. Zaczęło się od przemówienia Fed, tam oczywiście Jerome Powell podniósł stopy procentowe od 0,25. Później jego komentarz sprawił, że rynki leciały w kosmos. Później żeśmy spadli i dzisiaj znowu mamy niesamowite dane, które potwierdzają siłę ekonomii amerykańskiej. Czyli teraz tak, skoro ekonomia jest silna, to można podnosić stopy procentowe, więc akcje powinny spadać. Ale z drugiej strony mamy dowód tego, że to, co się Jerome Powell obawiał, że właśnie w usługach inflacja nie spada, to dzisiaj było potwierdzenie, że jednak spada, czyli już nie ma takich jakby no, bodźców, żeby dalej cisnąć inflację w dół i podnosić stopy procentowe, bo właśnie inflacja spada bardzo szybko. A więc raz, ekonomia jest silna, co mogłoby powodować, żeby spokojnie mógł podnosić stopy procentowe, żeby obniżyć inflację, ale dwa, inflacja spada szybko w każdej już kategorii tutaj ekonomii amerykańskiej. Także no bardzo, wszyscy są chyba w tym momencie zamieszani w tym rynku. A dlaczego? Ponieważ wszyscy bazują swoje decyzje na historii, na swoich modelach, które były budowane na danych historycznych. Ale czegoś takiego jak pandemia w tych modelach nie ma. Czyli skutki pandemii i to, jak zmieniła te wszystkie zachowania, rynki i tak dalej w ekonomii amerykańskiej, tego w ich modelach nie ma. Dlatego wszyscy są tacy zaskoczeni, czemu rynek odbija. No jest to niesamowicie, niesamowicie skomplikowane, ale jak są takie tygodnie, jak Wam zaraz pokażemy na przykładzie giełdy dYdX, to można sobie trochę pospekulować, bo fajnie akcje, znaczy fajnie krypto no, idzie za akcjami. I o ile dzisiaj była niesamowita wyprzedaż zaraz na otwarciu, sorry, zaraz przed otwarciem giełdy na indeksach, to przy otwarciu giełdy wszystko się skasowało i teraz znowu lekko w dół, ale krypto utrzymało się dość silno, nawet silniej niż akcje, czyli jeżeli mieliście longi, to daliście sobie radę. Ale zacznijmy od początku. Dzisiaj mówimy o giełdzie dYdX za chwilę, a teraz mówimy o sławnym tęczowym wykresie Bitcoina. Na czym ten wykres polega? Otóż jest to Bitcoin, cena Bitcoina w czasie co 4 lata od halvingu. I w tym momencie, uwaga, jesteśmy tutaj.
W rejonie buy. Nie wiem, czy mogę to wcisnąć, chyba nie. Oj, zepsułem coś. Chyba coś zepsułem. I jak sobie popatrzymy, to no w grudniu byliśmy w tym ciemnym niebieskim, czyli basically fire sale, czyli po prostu super wyprzedaż. I z tego w tym momencie jesteśmy w rejonie na kupowanie. I zauważcie, że w 2024 będziemy w tym rejonie, kiedy rynek zazwyczaj zaczyna silnie iść w górę. Więc czy będziemy w tym rejonie buy długo? Możliwe. Czy raczej pójdziemy dużo niżej? No historycznie nie. Polecamy, zobaczcie sobie, ciekawe wykresy są na tej stronie. To jest stronka blockchaincenter.net. A teraz przyjrzymy się giełdzie, ponieważ gram sobie na giełdzie i no jestem zachwycony dYdX. dYdX no wymiata tą konkurencję. Nie wiem, czemu tak dużo wolumenu idzie przez GMX czy tam GMX, ale GMX po pierwsze musisz potwierdzać wszystkie transakcje. Wszystkie transakcje musisz potwierdzać portfelem. W dYdX przez to, że mają scentralizowaną książkę, to tylko raz potwierdzasz, zatwierdzasz, że chcesz, żeby ten komputer używał giełdy, żebyś grał z tego komputera i możesz sobie już normalnie wchodzić w pozycję i wychodzić kiedy chcesz, bez problemu. Oprócz tego mają różne tutaj fajne competitions, czyli ligi na przykład. Jak dobrze grasz, to jesteś albo w lidze brązowej, tam srebrnej, tutaj złotej. Tutaj, jak widzicie, Crypto Bros, my jesteśmy na pozycji trzeciej w tym momencie Ligi Złotej i będziemy się starać dostać do ligi. Następna jest platynowa chyba, tak, platynowa. Platynowa liga. No i są takie ligi. Za te ligi oni wam, jak gracie, dostajecie, co prawda macie koszty transakcji, ale te koszty transakcji oni wam zwracają. Oni wam zwracają, no to jak będzie podłączony niestety tylko portfel, to będziecie widzieć. Czyli piszę tutaj, ile zapłaciliście kosztów transakcji, czyli na przykład jak zrobiliście 10 transakcji po 100, a żeby to 10 transakcji kosztowało 10 dolarów, czyli 100 dolarów, to dostaniecie równowartość tych 100 dolarów w transakcjach, uwaga, w tokenie dYdX. Czyli to jest praktycznie granie A. Albo za darmo, albo B. Granie i w tym momencie inwestowanie, ponieważ wykupujecie bardzo ciekawy token w tym momencie, jakim jest dYdX, który jest oparty od ZK Snarks. Co prawda przeniosą się teraz na kosmos niedługo, no ale dostajecie ten token. Jest to jeden z lepszych protokołów DeFi w ogóle. No i w ogóle nam wydaje się, jest to jednak, no jak na razie lider. Graliśmy na GainStrade. Na GainStrade niestety musisz się określić, kiedy chcesz wziąć ten profit. Jest niesamowicie słaba płynność. No a niektóre tokeny na GainStrade, GainStrade ma dużo więcej tokenów, także no niektóre trady jak na Fantomy to musicie robić tam. Tutaj niestety Fantoma niektórych nie ma. Są tylko te sprawdzone, bardziej płynne tokeny. No ale ponieważ ta książka jest scentralizowana, no to doświadczenie tradingu, profesjonalizmu jest niesamowite i jest dużo, dużo, dużo lepsze niż na GMX czy GainStrade. Wiadomo, GainStrade i GMX to są zupełnie inne produkty, są zupełnie scentralizowane. dYdX będzie prawdopodobnie jakoś to próbował rozwiązać tą książkę, ale na razie jest scentralizowana. Co ciekawe, właśnie mówiliśmy, że czasami nie działają nam tutaj stop market kupna, a to okazuje się, że tam był taki guziczek, gdzie trzeba go reduce only, który trzeba odznaczyć. Także no wszystko jest tutaj, wszystko działa tak jak należy, nie ma błędów, więc to chcieliśmy tylko cofnąć, że jednak to był nasz błąd, a nie błąd platformy. No i nie ma czegoś takiego jak ligi traderów, ani takie inne ciekawe rzeczy na tych innych platformach. Fajnie możesz się porównać, zobaczyć, jak ludzie grają, zobaczyć, ile ryzykują. Właśnie macie różne porównanie z innymi traderami i możecie zobaczyć, ile jest tych traderów. Co 7 dni właśnie oni decydują, czy zostajecie w swojej lidze, czy przechodzicie do innych ligi. Także tutaj fajnie gracie. Patrzcie tutaj numer drugi Anonymous. Jaka to jest liga? Już jest w diamentowej lidze, ale u niego 17% to jest 300 tysięcy dolarów. Więc można sobie zobaczyć, jakie to ma, to jest konto. <laughs> Powiedzmy 6 razy. No to tu ma prawie 2 miliony dolarów na koncie. No i tacy ludzie sobie tu kasę taką trzymają, to znaczy, że coś... To jest drugi Anonymous w ogóle. A, bo to jest Anonymous, a to jest Anonymous, okej. No my tutaj skromnie w tej naszej złotej lidze próbujemy przejść do następnej ligi, co nam się raczej powinno udać. Czyli za 3 dni ile? Za 3 dni 19 godzin będziemy już w lidze platynowej.
63%. No właśnie, czy przez te 3 dni, jak Wam mówiłem, jak są ruchy na rynku, więc można wziąć troszkę więcej ryzyka, bo jak widzicie, że wszystko idzie w górę, to można troszkę agresywnie wejść w te waluty, kryptowaluty, które jeszcze nie ruszyły, bo wiadomo, że za chwilę one ruszą, ponieważ mamy małe, małe opóźnienie na rynku krypto, także polecamy zwrócić uwagę akcje Bitcoin, a później dopiero ruszają się te właśnie inne tokeny. To może być ciekawa opcja. No oczywiście krótki, krótki stop, bo jak używacie dźwigni 8, 9 czy 10, to na pewno ten stop musi być tuż pod waszym wejściem. Także polecamy, jak lubicie tradować albo myślicie o tradingu, zobaczcie sobie na dYdX, bo wiadomo, na pewno jest bezpieczniej niż na jakichś scentralizowanych giełdach. Pozdrawiamy.